Uga buga widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. Na seedzie, na którym rzekomo ma być leak, ale coś w to nie wierzę po ostatnim odcinku. Tak mi się przynajmniej wydaje, że po prostu to jest niemożliwe i tylko marnuję czas, ale jak już obiecałem, robimy drugi odcinek. Zostawcie 3 łapki w górę. Bardzo to motywuje do robienia kolejnych odcinków, więc proszę o to. I no i tyle, idziemy po prostu. Więc tak. To zróbmy sobie może trochę chlebków. A, no tak, zapomniałem. Nie mamy craftingu. Chociaż nie wiem, co się z nim stało, ale dobra. Tutaj może jakiś będzie. Nie. A, dobra, zrobimy. Zrobimy nowy. No i nie wiem, jak się wam podoba pierwszy film, ale nic się w nim ciekawego nie dzieje. Pójdziemy dzisiaj sobie do kopalni, czemu by nie? Kto nam zabroni? Może coś tam spotkamy i wtedy trzeba będzie uciekać. Szczerze ja nie wiem, jeżeli coś się tutaj wydarzy, to nie wiem, co zrobię. Czy będę uciekał, czy będę, nie wiem, będę się bał, czy jak, bo no nie wiem po prostu. Nie wiem kompletnie, ale myślę, że to jest dobre pytanie, co się tutaj będzie jeszcze działo, bo ja wcale nie wykluczam, że może się na przykład, nie wiem, coś, jakaś postać pokazać. I też bym was prosił, żebyście śledzili, bo ja też nie mogę, znaczy nie mogę. Mogę coś przeoczyć i jeżeli wtedy coś przeoczę, możemy stracić ważny szczegół, który będzie po prostu może obrócić to w coś kompletnie innego. A na przykład jakbym przeoczył jakąś postać, która za mną stoi, to no to może być niefajnie po prostu. Dobra. Jak widzicie, widzowie, mam bardzo mało głodu. Ale dobra, no idziemy do tej jaskini. Jakby co, to wcale nie jest mod, to jest po prostu tekstur pack, drewniany mieczyk. Sobie ostatnio pobrałem. Fan Star Wars. Takie tam. Dobra. Szukamy jakiejś jaskini. No idealnie. No kurde, idealnie, ale ja bym w sumie, wiecie co sobie zrobił? Ja bym sobie zrobił Ja zamierzam sobie zrobić kamienny kilof, bo i miecz w sumie też zrobimy. Bo to może się przydać, bo mam nadzieję, że się nic nie wydarzy takiego. Sobie jeszcze zetniemy drzewo. Czekajcie. O. Takie małe to jest. Mi się wydaje, widzowie, że to jest po prostu totalna ściema i piszcie w komentarzach, jak coś znajdziecie, nie? Bo ja też nie chciałbym tej serii tak szybko kończyć, ale coś mi się tak wydaje, że się zawiodę. Buga, buga. Dobra, no mamy jajka, idziemy. Idziemy. Aha, tak, miałem zrobić sobie. To zrobimy, tak. Oj, widzowie, co ja zrobiłem właśnie? Nie wiem, ale ja sam siebie nie rozumiem. Dobra, lecimy. No i proszę, tutaj mamy to. To, o, no. Jak widzicie, to jest tylko kamienny miecz, żeby mnie nikt o jakieś te mody wgrywanie. Ja tam widziałem nick? Chyba nie, dobra. Żeby mnie nikt nie oskarżył, bo po prostu ja nie mam nic do ukrycia. Nic a nic, ale poczekajcie, bo tutaj, no dobra, będziemy tym kopać. Ja nie chcę spaść, bo byłoby trochę niefajnie. Dobra, zejdziemy tak, po ludzku.
Żebym tylko nie spadł. To jest niefajne. Bo tam mamy lawę. Z tego co przynajmniej widzę. Raz, dwa. Dobra, my to zrobimy. Momencik. Tu trzeba to wykopać. Dobra, jesteśmy. O ty kurde. Przeżyliśmy. Tego już możemy nie przeżyć. Się już roi od mobów. Dobra, ciekawie. Nie, ciekawe. O, gdzieś minąłem czasem. Się nie chcę zgubić. Jest to bardzo możliwe. Wiecie co, widzowie? Pójdźmy w tamtą stronę, bo ja się po prostu nie chcę zgubić i jestem takim, kurde, durniem, że zapomniałem pochodni. Kompletnie. Kurde, o, o. To się może przyda. Zejdźmy tu, może tu coś... Nie no, kolejny. Naprawdę? Pa. Teraz wybuchnij. Kurde. Dobra. Aha, że żelazny miecz. Tutaj mamy jakieś żelazo. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co to było? Coś mnie bije. Ty, coś mnie bije. Ja się nie oglądam za siebie. Żeby teraz nie spaść. Ty, co jest? Zombie to chyba był. Przed graczem zombie. Czemu to się nazywa gracz? O kurde. Co to było? Ja no jeszcze muszę wracać do wioski. Nie no, fajnie. Naprawdę ja jestem durniem totalnym. Dobra. Ojej, widzowie, ale mi bije serce. Nie wiem, co my robimy. Nie wiem, co ja mam robić. Bo doradźcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem, czy my mamy, kurde, kontynuować tą serię. Ja nie wiem, co tam było.
Ja to jeszcze zobaczę w nagraniu, ale coś mi się wydaje, że to mógł być, no, coś to mogło być. Tylko co? Tylko co? Bo ja tego po prostu nie wiem. Nie chcę w sumie wiedzieć. Teraz gdzie była nasza wioska? Dobra, pójdźmy gdzie chcemy. O kurde, jeszcze mały zombie. Nie no. Normalnie genialnie, dobra, uciekamy. Co to się wydarzyło? Nie wiem, co my robimy, widzowie. Wy to proszę, zobaczcie to, bo jak się coś wydarzy złego z tym. Nie wiem, co to było. Po prostu nie wiem. Pójdźmy tu przez tą górkę. Jakoś. Może nam to coś da. Może znajdziemy bazę, ale jestem tak niezadowolony, widzowie, wy nawet nie wiecie jak. Tylko ja nie wiem, co to było.
Się najedliście?
Tak?
Nie będziecie zaraz wołać?
Tak. Ja nie wiem, co to, widzowie, było. Naprawdę. Po prostu nie wiem.
Słuchaj, tu im odpalić tego farerka tu takiego mamy.
Idą za mną.
Żeby się tu kurwa nie dotknęli.
Dobra, zabijcie mnie, proszę bardzo. Nie wiem, widzowie, ja się w kolejnym filmie postaram jakoś znaleźć tą wioskę, bo... Ty chociaż czekajcie, bo to może tu...
Słuchajcie, trzeba zorganizować mycie, więc ja wam tu włączę farerka. I proszę się.
Już jesteśmy, znalazłem wioskę, nie tą, którą <clears throat> akurat miałem. Zombie nas wepchnął do lawy, prawdopodobnie zombie, bo się tutaj ciągle rozgląda. Nie toperze, nie, to jest naprawdę dziwny seed. I nie mam Endermana. No chyba jeszcze jest szkieletowy jeźdźca, tak? Nie, dobra. Ja sobie idę. Widzowie, ja naprawdę nie wiem, co o tym myśleć, bo ja w takie rzeczy po prostu nie wierzę w Minecrafcie. I rozumiem, że jacyś youtuberzy mogą małym dzieciom wciskać kit o tym, że kurde, Herobrine, jakiś Gplay, coś, ale to? Ja nie wiem, co to było. Czy mi się jakaś tekstura moba nie załadowała, czy co? Bo ja naprawdę nie wiem. Ja to jeszcze obejrzę, ale ja nie potrafię wysnuć jakichś wniosków z tego. Dobrze, widzowie, tutaj się jak na razie osiedlimy. Mam nadzieję, że będzie tutaj bezpiecznie i normalnie. Ale przez to, co tu się wydarzyło, przedłużamy serię jeden odcinek.
Mam nadzieję, że to się rozwiąże, bo to jest już dziwne. No, więc dziękuję wam za oglądanie, dziękuję za to, że zostaliście do końca. I po prostu obejrzcie ten cały film, bo ja nie wiem, co o tym myśleć. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Dobrego dzionka. Znaczy w sumie wieczoru. Pa.